Pomóż mi lepiej, bo nie chce mi... O, mam to! Patrz! Będziemy mieli ten.
What?
Y... Nie, nie, to nie jest dobre miejsce, ale...
Tylko znowu... Tylko znowu patyki.
O, czekaj, nie, nie dawaj tego. Y, to trzeba usunąć, tam jest lepsze. Będziemy mieli teraz te. A w sumie jakby schody zrobić na górę? I zrobić tego taką raftę, jak, jak w rafcie. Nie?
Mhm.
Ale możemy z tego zrobić zrąbiste. Robimy to.
Mhm.
E, bądź kreatywny i wymyśl coś, jak my tu możemy wyjść na górę. Mm. Mm.
Masz.
Dobra, e, ale to będzie ptaszki, będą... Ty. Czekaj, a jakby tak po prostu wejść?
A nie można jakieś drabiny załatwić?
Nie da się, nie ma drabin w tej grze. Ale jakby...
To schody są. Można zrobić.
Nie da się, nie da się rozłożyć tutaj schodów.
Nie da się.
No i niestety tutaj już się nie da wspinać na górę. A, przemyśleli to. Dziady wstrętne.
Dziadygi. Tak trochę kiepsko.
Jeszcze możesz tu dokończyć w środku to. Yy, masz patyki. Yy, suszarka nam się przyda tutaj na jachcie? Raczej na...
Suszarka? No, przyda się.
A nie, nie ma gdzie, nie ma miejsca na nią. Yy, chyba że ją na dachu dam?
A jak na dach chcemy wejść? Nie da się tego edytować, co nie? A czekaj, mogę podsadzić się? Skakuj na mnie. Chyba nie ma. Czy mi naprawdę Discord znowu odwalił?
Tak. Tak, tak, tak.
A jednak nie, bo cię słyszę. Ha, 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 ha.
<laughs> Pranki. Jakby zbudować na górze podest i do podestu linę. O, można obejść, nie?
Można!
Stół, do stołu raczej nie będzie liny. Eee, nie będzie się dało jej zamontować. Mm, szukaj mały, pod, raczej customowy podest.
Jasne, to ja... Nie, dobra. Ty, ty szukaj, ja się przywitam, tak?
No tak też może być. Po dziesięciu minutach nagrywania.
Po dziesięć minut. A, tam skromne dziesięć minut. Wytnie się osiem, zostaną dwie. Magia montażu. No to cześć.
<laughs> Ty.
To ja powróciłem znowu. I znowu mnie nie będzie, więc... A tego pana też nie będzie. Drakara. Cześć.
Co to było? <laughs> Boże.
Ale co, o co chodzi?
<laughs> Co to było za przywitanie?
Nie wiem.
<laughs> Boże.
Takie, takie przywitania tylko u mnie.
Padnę. No. Ciężko by było, żeby u kogoś innego coś takiego.
Innego było. Kurde.
Tylko na, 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 duży, na górze da się coś zbudować. A jak, i tylko patyki albo ściany, czy coś tego typu. Ech. Jest standardowy dach? A jakby ścianę tam zbudować. Jedną. I na ścianę później zrobić wejście.
Ściana wejście. <laughs> What?
A nie da się na górze. Co ty zrobiłeś?
No cześć, dobra. Spróbujemy coś teraz z tym ogarnąć.
Hmm, chyba się niestety nie obejdziemy tego.
Niestandard... Niestandardowa podłoga jest tylko w jednym wymiarze, nie można jej obracać.
Jak ty tam wlazłeś?
Serio? Dopiero teraz się zorientowałeś?
Się, wiesz co, ja byłem w tym... Znaczy, wiedziałem, ale teraz tak do mnie dotarło, nie? Zauważyłem, ale teraz do mnie dotarło, że ty tam jesteś.
No po prostu tutaj na tą tratwę, tutaj jest wiosło i no spam spacją.
<laughs> No nie.
Stół, ławka. Ehm, tu nic nie ma.
Nie da się, u mnie nie działa to spamowanie spacją.
Łódź... A może duża tratwa powinna być?
Mamy największą.
Mamy łódź mieszkalną.
No.
A jeszcze jest duża tratwa.
Jaka duża tratwa.
No duża tratwa jest. trzydzieści dwa patyki, pięćdziesiąt siedem kłód.
O! Bierzemy. Wszystko bierzemy. Jezus, jakie...
Dobra. Jakie to duże! Co jest?
<laughs> O Jezus.
What?
Musimy, musimy wybudować do tego osobny pomost.
What? Tutaj postawiłem. O, i tutaj jest nasza plantacja.
Dobra, teraz jest pomost.
Kurczę, nie minęło pie... Nie, nie minęło pięć minut, to nie powiem wam.
<laughs>
Ale plantacja czegoś fajnego.
To nie brzmi dobrze.
To brzmi bardzo dobrze. Popatrz na tego żółwia. On już to wziął.
Hitnąłeś go?
No oczywiście.
<laughs> Nie, nie buduj domu.
A czemu?
Najpierw dach?
To jest obojętne, jedno i drugie będziemy musieli zrobić. Jeszcze dom mamy do roboty, więc...
To się wytnie.
To, to się nie wytnie.
Albo przyspieszy teraz zostało.
A, jeszcze te moje schody trzeba zrobić, no tak. Chcę się zobaczyć.
Nie, to później.
Czy coś uda się zrobić.
To ja drugie sanie zrobię.
The sunny side of the street. Eee, tu nie ma, tu jest zero drewna.
No zero, zero. Oj, zero patyków mam. Też muszę iść do ciebie.
To już do mnie. Dobra, ta torba na patyki to nie jest głupi pomysł, też to robię.
Nie masz jej jeszcze?
Nie. Mam...
dwadzieścia patyków możesz sobie zmieścić.
I co z tym? Y, torbą? Którą torbę?
Nic. Torba na patyki. Jeszcze jest torba...
Nie ma takiej. No dobra, jest. Jedno. A, dwie liny. A skąd ja liny wezmę?
Nie masz lin? Mogę ci dać...
Nie mam. Ja to zrobię.
Ostatnio nieco było ciemno. To... I guess, że teraz będzie jasno.
Torba na patyki, let's go. To może chodź się przespać. O, możemy.
Co?
Możemy się przespać, jak chcesz.
Em, dobra, tylko jeszcze jedno drzewo.
Patrz! Widzisz to? Jak to się przewróciło, to taki fajny dymek był.
Nie widziałem akurat.
Dobra, jeśli ja teraz przewrócę... O, widziałeś teraz? Tu. Jaki fajny dymek.
O! Teraz jest.
Czy mi się wydaje, że tego wcześniej nie było?
Kurczę, no. I need patyki. I need sticksy.
Są tam, na dole.
Ej, naprawdę, ja nie wiem, czy ta gra się tak ściemniła, czy ja teraz mam tak...
Tych dwóch, te dwa zostawiamy tutaj najbliższe.
Jasne. Ja, znowu to wykosiliśmy całe.
No tak powinno być. Mówiłem, jakie są plany.
No wiem. Żeby zamiast lasu była polana.
No nie, znowu to mam. Co z patykami.
Uuu. Zając tak ładnie siedzi.
Uchwyt na, raczej miejsce na patyki zrobię.
Trafiłem go! O tak.
Czym?
Dzidą, prosto.
Serio? Nieźle. No. A zjem sobie królika.
Tun, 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 tun. Tun.
Ptaszek.
Usiadł ci?
Nie.
Eee.
<laughs>
Powie, powiedz jak usiądzie, naprawdę.
A tobie usiadł?
Nie, jeszcze w tej serii nie.
A to chyba trzeba być y, po prostu nieaktywnym przez jakiś czas.
Po prostu przy drzewie stać się, zgaduję.
I nieaktywnym być przez jakiś czas. To się... No stać po prostu.
Mutant.
Bo już nam się pojawiają mutanty, wiesz o tym, nie?
Tak.
No.
Czyli mamy niezłe przerąbanko.
Ja mnie to nie...
Jeszcze ognisko chcesz?
Mm, no... To... Nie no, fajne. Jasno. To chodź tu.
Zyt.
Yy, robimy pułapki na króliki?
A są?
No oczywiście, że są.
To dawaj.
Kolejna jaszczura.
Aha, chyba się zorientowały, że jestem na ich po...
Kanibalki?
Tak.
Hmm.
Ale mi się nie śpieszy. Jeszcze zabiję takiego jednego przyjemniaczka, a później będę miał dodatkowy pancerz. Eee. Z góry lecą patyki.
Materiał wybuchowy. Weź. Zobaczymy, jak on działa? Chcesz zobaczyć? Na drzewie.
Materiał.
A weź, zobaczymy czy... Yy, bo challenge'a takiego widziałem, że trzeba skosić kilka drzew za pomocą materiału.
O, ja widziałem coś, że oni wysy- wysadzali to dynamitem. Dawaj.
O, przyczepiłem.
No, dwa drzewa żeś powalił. Ale takie ogromne. Dobra, ja odpalam dynamita. Nie ten! Ups! Uważaj. Odblokowano dwa osiągnięcia!
Dzięki. Też go dostałem.
Nie ma za co. A wiesz co jest najlepsze? Że nie, pod, nie podpaliłem tego samego <laughs> dynamita. Uuu, no to teraz mamy co zbierać. Weź przetransportuj jakieś parę sztuk.
Dobra. Czego?
Kłód.
No Boże, dobra.
Bo już jestem na drugim.
Już po co ty tam poleciałeś? Dobra. Chcesz, to tak można też. Żeby do, do oporu. O Boże, spadły.
No.
<gasps> Nie, nie! O, z ostatniej chwili złapałem. <laughs> Wiesz jak to jest, zawsze za pierwszym razem rzucisz dwie za szybko.
Nasza plantacja wyrosła.
I co tam mamy?
Chcesz wiedzieć?
Aloes i boróweczki.
Mogę zjeść? E, nic mi to nie dało.
No boróweczki. Do torby zbieraj.
Do, no właśnie. Jagody. Jagody, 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 jagody. O, czyli jak raz je się zasadzi, to nie trzeba następnym razem. No i fajnie.
Serio?
No, krzaki są. O, tutaj są też borówki.
No, ale zostawię, zostawię, zostawię. Chyba że chcesz pozbierać do torby.
<gasps> Aloes!
No ja posadziłem aloes.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Byle nie rozsadziło, byle nie rozsadziło. Nie rozsadza.
Coś ty zrobił.
Nic, jestem trochę daleko od tych yy, kłód, co dajesz. Hm.
Ale moje plany całkiem nieźle postępują.
No nie da się ukryć, że dobrze żeś to obmyślił.
<laughs> Z tą polaną?
Tak, z tą polaną to całkowicie. A wiesz co?
No.
Ja wysadzę jeszcze jedno drzewo.
Dobrze, to chodź tutaj obok mnie gdzieś, bo tu jest dużo ich strasznie.
Tu jest dużo. Tu...
Tylko tam dalej, tam jest chyba ich dużo.
No.
Tu jest największe nagromadzenie.
O tak, tutaj jest to, to ja rozumiem. No. Jak to podpalić, co? Aha. Że w taki sposób. Pą.
Widzę, że ci się spodobało to wysadzanie.
Oj, bardzo.
Ała! <laughs> Ale walnęło na wszystkie strony.
O, co? Ej, teraz ta polana to będzie szybka.
Ale nie wysadzaj więcej, bo potrzebujemy te skrytki otwierać, nie?
Skrytki?
No skrytki z pistoletem.
A, no. Jasne.
<laughs> Jasne, i zaraz kolejne drzewo wysadzisz.
<laughs>
No nie, no dobra, piła, piła chyba jest wystarczająca, nie?
Nie. Masz kasetę? Się magnetofon.
Co ci?
Żeby energię uzupełnić, bo mój został.
No wiem, ale... Hej, tak mam wyłączoną kasetę, więc...
No i koniec.
Już pełna? Nie. Nie, nie jest pełna.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze dwa zmieszczą się. Pip, pip, pip. Napotkaliśmy przeszkodę. Przeszkoda to pień. Pozdrawiamy serdecznie pienia.
Skocz.
Z tyłu też są
Tak?
miejsca, no, na kłody. Nie widziałeś ich? Ba!
<laughs> O nie, cenzura będzie.
Nie, nie widzę tego. Dobra, może.
<laughs>
Myślę, że ja tego nie zauważę. <laughs>
O. Ale tak korciło.
Ale skończ już, bo to serio szkoda dynamitu.
To, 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 to już, to już ostatnie. Tu jeszcze jest fajne miejsce do wysadzenia.
Nie, ale to ja mogę, ja mogę wysadzić, bo ja mam te przylepne. To jak chcesz, to mogę. Gdzie jesteś? Bo nie...
Ui!
Gratuluję. Zrobiłeś to samo co ja.
Dzięki. No i to jest szybki transport, proszę pana.
I strata połowy H P, ale ciii.
Ciii. O tym nikt się nie dowie. Ale się ciepło robi w pokoju.
Czemu? Czemu się...
Nie wiem. W sensie, no.
Oj, zaciś mnie... Oj.
Ten.
Grzanie. Włączone.
No, wiatraki po prostu.
Jaki wiatr?
No, z laptopa.
A. Serio, aż tak ci to grzeje?
No trochę. W sensie, wiesz, jak to laptop, więc.
No a jak mój grzeje, to ty lepiej sobie pomyśl.
No. Ale mój pokój, nie wiem, lato przychodzi i jest nagrzany full.
Ale serio?
Serio.
No dobrze.
Różnica między jednym pokojem a dwóch może sięgać czterech stopni.
Nieźle się bawisz.
Rozumiesz to? Na tym samym poziomie. Praktycznie wszystko takie same. Fundamenty, nie wiem, czy to też zależy. Wszystko to samo.
To w sumie w twoim powinno być chłodniej, bo ty masz przy balkonie.
No. No ja to nawet nie chcę się tego cenzurować, jejku, balkon. To ma balkon. Wszyscy mają balkon.
Nieważne czy w domu, czy w bloku. Wszyscy mają.
Nie wszyscy mają balkon.
<laughs>
Nawet pod mostem mają balkon.
Czyżbyś coś sugerował?
Nie. Ale dzisiaj ich w ogóle nie ma.
<laughs> Pod mostem ludzi?
<laughs>
<laughs>
Co?
Wiesz, sprecyzuj, bo nie każdy się tam myśli, że chodzi ci o kanibali.
Kanibali nie ma dzisiaj.
Kolejne.
Kolejne.
<laughs> O Boże. <laughs> Pięć.
Zamieniamy się w Biedronkę.
Żeby wyryła, znaczy żeby Biedronkę poszona.
Let's go.
Czemu ty nie rozpakowywujesz tych sań?
Jak ja mam je rozpakowywać?
No przecież ci pokazywałem.
Uwaga, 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 tutorial Drakara, jak rozpakowywać sanie.
Wyjmujesz dwie kłody, przeskakujesz przez kamienie, wrzucasz do stojaka. Nie widzisz, ile ja już tego tu wrzuciłem? Dobra, już jest pełno. Dobra, y, gdzie chcesz, żebym rzucił wybuchi?
Dajesz tu, albo nie. Tu.
Nie, bo nie mogą spaść na sanie, bo szkoda sań.
Tu dawaj. To jest w miarę okej.
Tu?
No.
Nie, to nie wysadzi ich, bo one muszą być blisko, one to ma mniejsze pole.
No to tutaj są blisko w miarę siebie, z tego co widziałem. Tutaj, tutaj chciałem...
Czy ja stoję?
Tutaj chciałem wysadzić, tu jest okej.
Gdzie jesteś? Tu? Dobrze.
No, dawaj, ej. Co zrobi się z kasetą? Nic. Po prostu leży sobie. I tyle. Oś.
Boże, coś ty zrobił, batonie.
Czy to jest...
Kanibal? Tak.
A nie. Wydawało mi się, że odprawiają te rytuały, co kiedyś widzieliśmy.
Tak? Z nagrobkami?
No ale... No chyba, ale to jest po prostu... Uhuhu. Ale to jest tylko dwójka ludzi.
I musimy w ogóle zrobić jedne sanie na składowanie ich.
A można? No za tobą był. Do ciebie biegnie.
To weź mi go podnieść, bo ja...
What?
O, o Boże! O! <laughs>
Jak małpa biega.
Patrz, jak poleciały te sanie! Jeszcze raz. Jeszcze raz.
<laughs> What? O,
Jeszcze raz robię. Chodź tu. Gdzie on jest? Gdzie są te zwłoki? Tu. Patrz, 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 patrz na to.
tu gdzieś powinien być. Kamień jest. <laughs> Ej, ja, ja chcę, ja chcę znowu wylecieć.
Chcesz wózek flip challenge zrobić?
Tak. Uuu.
Nie!
Nie!
<laughs>
A, dobra, trafił idealnie.
No.
Ej, zróbmy, zróbmy wersję ulepszoną tego, please.
Mieliśmy <laughs> gromadzić drewno tymczasem.
What? Ej, latarnik jest, ej, fajnie. Uaj.
Podoba mi się fizyka w tej grze.
Podoba mi się też.
Gdzie to jest?
Gdzie to? Gdzie, co?
<laughs> Widzisz to? Oj, to do wody wpadnie. Tak. Do wody wpadło.
Plusk. Jak głęboko!
<laughs>
Teraz to, teraz to wyciągaj. Oni mają coś takiego jak muchy?
Muchy? Jakie muchy?
Muchy latają przy zwłokach. Ja tego, ja tego wcześniej w ogóle nie kojarzyłem.
A po co ci muchy? No, w ogóle jakaś aktualizacja musiała być, bo te dymek po spadaniu i muchy?
No... No coś, coś, coś tu kombinuję.
Coś nie.
Jak to w ogóle wygląda?
Weź mi to pomóż, w sensie z tym. No dobra.
What? Nie mam pytań!
No bo wszedłeś w to, jak ja ulep ulepszyłem.
Nie, ma, nie mam pytań, naprawdę.
Co jest z tą grą nie tak? <laughs>
Kurde, godzina, ej, za chwilę będę musiał ten cięcie zrobić. O, ups. The game crash, the crash report folder name, coś tam, coś tam.
Cholipko. Ta ani razu nie zapisywałeś.
Cholip... Cholipka jasna. Ekwipunek, o nie, come on.
Zobaczę, czy mi chociaż zapisała mój ekwipunek, bo to byłoby przesrane.
O, to jest ciekawe.
O.
O, w dupę.
O! Nie zapisała ekwipunek.
Zium.
Nic nie jest. Nic.
Nic?
Nic. Wszystko puste. Godzina ścinania drzew.